Bo korzonki według pacjentów to są dolegliwości bólowe kręgosłupa lędźwiowego bez promieniowania do kończyn dolnych.
Tak.
Tylko jest ból w okolicy lędźwiowej, lędźwiowo-krzyżowej, który tam może troszkę promieniować ewentualnie do, do pośladków.
Mhm.
Z wyraźnym takim ograniczeniem ruchomości tego kręgosłupa, czyli z takim usztywnieniem. I to są dolegliwości bólowe, które wynikają z choroby zwyrodnieniowej kręgosłupa. Jeżeli nie ma jakiegoś szarpnięcia, dźwignięcia, jakiegoś właśnie podźwignięcia dużego ciężaru, no to najczęściej jest to wynikiem choroby zwyrodnieniowej. Bardzo często teraz w aspekcie tego, co się teraz dzieje za oknem, bardzo często właśnie po odśnieżaniu.
Dźwignia i łopata.
I poza tym też spocone plecy, tak? Spocone. To nie jest jakaś groźna choroba, jeśli chodzi o, znaczy, jeśli chodzi o, o lumbalgię, tak? Czyli o korzonki. Zwykle kilka dni leków przeciwbólowych, przeciwzapalnych i bardziej taki oszczędzający tryb życia dla tego kręgosłupa lędźwiowego.
Czyli nie trzeba od razu z tym e, biec do neurologa.
Absolutnie nie. Myślę, że reklamy tutaj leków, nie będę mówić o których lekach, ale reklamy leków, które mamy w telewizji, są jakby wystarczające, tak?
Wystarczająco? <laughs>
Są wystarczające i faktycznie te leki
Ten odcinek absolutnie nie jest sponsorowany, <laughs> szanowni Państwo.
i te leki wystarczą.
Mówimy po prostu o niesterydowych lekach przeciwzapalnych, dostępnych bez recepty, jeśli są stosowane oczywiście zgodnie z zaleceniami.
Przeciwzapalnych, tak jest. Zaleceniami przez te właśnie pięć dni, wtedy kiedy, kiedy są one potrzebne, to one zwykle są wystarczające.
Ciepłe okłady?
To zależy. Najczęściej tak, ale są pacjenci, którzy wolą krioterapię, tak? Czyli wolą zimno.
Okej.
Ale najczęściej myślę, że dziewięćdziesiąt procent to jednak ciepło, faktycznie wygrzewanie.
Spanie na podłodze?
I myślę, że już nie do końca.
Bo to są takie sposoby.
To każdy musi do, do, dopasować do siebie.
Mhm.
Natomiast no już, czyli to w sumie nie jest objaw neurologiczny, więc w sumie to nie jest choroba neurologiczna jako taka.